Otwórz oczy. Poczuj ten chłód luksusu, który cię otacza. Dziś nie wstajesz, by przetrwać. Wstajesz, by zarządzać swoim imperium. Pieniądze to nie papier, to energia. A ty jesteś dla nich najsilniejszym magnesem na tej planecie. One cię szukają, one chcą być przy tobie. Słyszysz ich szept? Płyną do ciebie szerokim strumieniem. Znasz swoją wartość. Jest ona bezkresna. Nie proś, nie czekaj, kreuj. Każda twoja decyzja zamienia się w złoto. Twoja intuicja to najdoskonalszy system nawigacji finansowej. Zasługujesz na wszystko, co najlepsze, bez wyrzutów sumienia. Obfitość to twój stan naturalny.
Jesteś kobietą sukcesu. Twoje konto rośnie, gdy ty śpisz. Twoje nazwisko otwiera drzwi, które dla innych są zamknięte. Świat jest twoim bankiem, a ty masz nieograniczony dostęp do jego zasobów. To się dzieje teraz, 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 teraz.
Spójrz w lustro. Widzisz te oczy? To są oczy kobiety, która nigdy nie musi pytać za ile. To są oczy zwyciężczyni. Pieniądze cię kochają, bo ty wiesz, jak nimi władać. Idź i odbierz swoją dywidendę od życia. Dzisiaj i każdego kolejnego dnia. Jesteś bogata, jesteś wolna.